Cześć, witam Was z tej strony Kuper, a to jest Fabuła Show oraz kolejny odcinek i już, uwaga, w poprzednim się pomyliłem, bo był 9. odcinek. W tym odcinku już wiem, że to jest odcinek 10. Więc witam Was już w 10. odcinku God of War'a.
Myliłeś się wtedy.
Tak.
Znam głos mamy lepiej niż ktokolwiek. To była ona.
Ona odeszła, chłopcze.
Tak. Ten
Koniec tematu.
dialog słyszeliśmy w poprzednim odcinku.
Dobrze.
Młody słyszy jakieś głosy. Jestem ciekawy, co robi to, ale wejdę tu. Zniszczę to. Będzie za to srebro. Zanim to zniszczę, zobaczę, co robi to. Ma tu gdzieś mechanizm zatrzymujący, żeby mógł to po prostu zatrzymać. O tu! No puść. Dobra, bo tam mamy skrzynię. Weźmiemy tą skrzynię. I zyskaliśmy co? Podzielone serce Alfheimu. Zaraz zobaczymy, czy to nam się przyda. Nie, nie pokazuje, że mamy coś nowego, czyli to jest tam do czegoś innego zapewne. Tylko tak, no tutaj mamy coś, że... Dobra, już, powróć topór. Aha, czyli nie, czyli musi wziąć topór. Toporem kliknąć tu. Przejść tam. Żeby przejść... W tym razie nie chcę przechodzić tam. Chcę zobaczyć, o co chodzi z tym. Tam pewnie będzie dalej. No kurde, i teraz nie wiem, bo mogę coś ominąć, a ja nie chcę nic ominąć, no. I to mnie trochę denerwuje i teraz nie wiem, która droga jest taka właściwa. Tamta droga będzie właściwa, bo wiem, że jak już to zdejmę, To jest powrót. Czyli tu byliśmy. Takie buty, no dobra, czyli jednak musimy iść tam. A tam już byliśmy w poprzednim odcinku, stamtąd przyszliśmy. Tak to działa. Więc musimy iść tu. Młody, wskakuj. O kurde, co się stało? Oj, Kratos się wściekł. Kratos się wściekł. No teraz to oni mają przeklapane, nie? No nie mają szans teraz z Kratosem. Patrzcie, jak sobie teraz Kratos z nimi radzi. Nie spodziewali się tego, a pasek nie znika, czyli to musi tak być. No na trzy strzały poszedł. Da się przejść? Mogę coś zrobić?
Trzymaj się, chłopcze! Walcz!
Okej.
Uciekaj, chłopcze!
Ło kurde, patrzcie, Kratos to wywalił. No i teraz chłop ma no przerąbane, no. I cyk. Młody jak nawala. Bardzo dobrze. Tępić ich. Oj, od razu nam odebrało. Czy oni wybili mi broń, czy nie rzuciłem toporem? Proszę bardzo, jakie wykończenie. Tak jest. Zniszczenie.
Dzięki.
Boże, zniszczeni. Proszę bardzo. Ciemny elf, wojownik. Te ciemne elfy wydają się silniejsze od pozostałych. Ciosy ich ciężką bronią są tak mocne, <laughs> że tworzą falę uderzeniową, przed którą naprawdę trudno się uchylić. No tak. Zgadzam się z tym. Czy tam będziemy mogli pójść? Widzę, że tak. Ale znowu dwie drogi i znowu rozkmina, gdzie jest właściwa droga.
Bo oczywiście możemy coś ominąć, a ja nie chcę omijać, a chciałbym to rozwalić. Dziękuję. 4 srebra, zawsze coś. Nie zniszczę tego teraz. Nie mam chyba jak. Nie mam w jaki sposób na pewno.
Nie ma przejścia. Szkoda, że cięciwa wiedźmy już nie działa.
Czy jednak musimy iść tam? A to jest chyba to miejsce, ty. A nie, to nie to. Myślałem, że to całe drzewo świata.
Atreusie, za mną.
Tam też są przejścia.
Zamyśliłem się.
A musimy iść tutaj.
Jesteś pewien, że wiedźmie nic nie jest? Mam nadzieję, że nie zginęła.
Wiedziała, co robi.
No tak.
No ciekawe, czy wiedźmie coś jest, czy nie? Coś się ściągnęło.
O, jest tego więcej.
A to? Aha, to jest powrót do góry, okej. Spokojnie. Dobra, jak się teraz podostawać? Teraz wiem, że na pewno te dwa trzeba.
Jeśli zepniemy dość moc nad nami powinien się pojawić.
Jasne.
Spodziewaj się kłopotów.
Jasne.
Takie buty, bo stamtąd są te całe światła. Okej. Idziemy. Tam coś jest. Mogę wejść? Jakoś? Widzę, że na razie chyba nie. Nie mogłoby to coś oświetlić tamtego. Dobra. Ale pewnie się tam dostaniemy tym. Musimy tylko przejść tutaj.
Przygotuj się!
Oj, znowu oni, no. O Jezusie. Ładnie przypieprzył tym, no. Co jest? Ej, nic nie widzę, nie? Co to za jego atak?
Nie jestem gotów!
Aha, okej. I atakujemy znowu to. Co to wyrzucił? Życie. Mamy w ogóle więcej życia. Ponieważ w poprzednim chyba odcinku zebraliśmy jabłka. Proszę bardzo, wykończenie. Są jeszcze? Czy już ich nie ma? O, co znalazł? Są jeszcze! Tam jest jeden. Dałem młody w niego. Ale w niego. Jeszcze gdzieś?
O kurde. On jest mądrzejszy niż myślałem. No patrz. Patrz go.
To jeden z pradawnych!
Ło, co jest?
Jak zabić coś z kamienia?
Co z nim jest?
Daj jego słaby punkt!
Dobra, czyli trzeba go atakować tam w środek. Dawaj go. No.
Ogień! Uwaga! Oderwałeś jego kawałek!
Wykorzystajmy to przeciwko niemu!
No. Otwórz paszczę. Ło kurde. Co on zrobił? Ile HP mi zadał? Dobrze, że tu jest dużo tych kamieni życiowych. Dobra. Okej. Dobrze, niech tak bije. Dobry pomysł znalazłem. No. Okej, mi się wydaje, że on będzie oszołomiony za niedługo. Ło kurde. Tego nie chciałem. Nie no, dobra. Dobra, walłem w jego słaby punkt. Łoj! Dobra, trzeba było się odsunąć. No jeszcze koledzy jego, no. Młody, rób coś. Nie wiem, czy nie będzie potrzebny szał, chyba będzie potrzebny na nich, bo nie chcę jego atakować, tylko ich. Nie, Kratos, nie. Ich o tako. O kurde, no nie. No ale przynajmniej życie mi dają. O kurde, jak jest za blisko, jak jestem zbyt blisko niego, to on atakuje tą falą uderzeniową. Dobra. To walka zbyt trudna nie jest, tylko trzeba grać taktycznie. No, atakujesz czy nie? Dobra, dawaj go. Trzeba atakować to. Dawaj, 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 dawaj. Będzie koniec. Mamy coś? Ostatni pradawni. Mam zabijać pradawnych. No dobra. Wyrwał mu tam coś z tego.
Dobrze mi poszło?
Pewnie będziemy czytać.
Nabierzesz wprawy z czasem.
Pewnie będziemy czytać na jego temat.
Pradawny, kamienny. To jeden z pradawnych, aż ciężko uwierzyć. Czy mama wiedziała, że wciąż istnieją? W końcu są pradawni. Podobno powstali u zarania dziejów z ciała samego Ymira. Myślałem, że żyli tylko w Midgardzie. Ciekawe, dlaczego tego spotkaliśmy w Alfheimie. No ciekawe.
No, oto jest.
Pewnie...
Zachowaj czujność, chłopcze.
Nie wiem, co pewnie. Nie wiem, po prostu nie wiem. Podzielone serce Alfheimu. Później zobaczymy, co to jest. Mamy kolejną wskazówkę. Ciemny elf wojownik. Mamy kolejną wskazówkę do niego. Musimy uważać na ich szarże. Czemu szersze przeczytałem? Mogą wywołać tymczasowe oślepienie. Ciężko walczyć, gdy nic się nie widzi. No, to już miałem, zaatakowali mnie tym. Mamy życie. Mamy coś jeszcze. Serce z kamienia, stwórz pancerz pradawnego. Okej, to stworzymy taki pancerz. Zobaczymy, czy się przyda. Tu mamy, o, skrzynię. Ciekawa walka była. To mi się podobało. Lubię takie walki.
Na górze.
Nawałnica Enjorda.
Widzisz?
Enjorda, tak się powinno. Szybki runiczny atak. No dobra, zobaczymy zaraz wszyściutko. Tylko sobie tu wezmę o życie do końca. Tutaj mamy szybki runiczny atak. A weźmiemy go, a czemu nie? Zobaczymy sobie ten atak. Coś jeszcze? Tak widzę, że nic. To pewnie będziemy się wyrwać. Ale mnie ciekawi tamta rzecz, no. Chyba że tam się będziemy musieli tak dostać. Dobra. Rwiemy. Czy tam...
Najpierw zamrażasz. Sprytne.
No, a ja. Wszystko padło.
Tak! Przywróciliśmy główny most.
Musimy wrócić na górę.
No tak, czyli już wiemy, że będziemy musieli iść w tamtą stronę, ale ja najpierw pójdę w tą. Ponieważ tutaj coś widziałem wcześniej, a jak wiadomo, znajdziek sobie nie odpuszcza.
Zatrzymajmy to.
Łupy wojenne.
Coś nowego. Łupy wojenne. Podczas wiecznych wojen ciemnych elfów z elfami światła wiele wspaniałych artefaktów bezpowrotnie traci właścicieli. Zgromadźmy ich tyle, ile zdołamy. Brok na pewno nie poskąpi srebra. No Brok lubi srebro, o tym bardzo dobrze wiemy. Więc dobra, idziemy już tam, gdzie musimy iść. Musimy iść na górę. Ale musimy znaleźć tę drogę na górę. Pewnie ją zaraz znajdziemy.
Wychodzi na to, że światło tworzy nie tylko mosty. Może przeniesie nas na górę.
Młody, sam na to wpadłem, a nie jestem zbyt dobry w zagadki. Widziałem, tamtych drzwi na pewno się nie dało otworzyć, bo już wiem. Ze względu, że już podchodziłem przecież wcześniej do takich drzwi i się ich nie dało otworzyć, a teraz lecimy do góry. A szkoda, bo tam...
Niebieskie drzwi! Udało nam się!
Wejdź do świątyni. No dobra, czy my jesteśmy przy tym oceanie? Tak.
Wiesz, nigdy się nie przyzwyczaję do chodzenia po świetle.
Okrągła świątynia.
Nie mają szczeliny.
Co?
Mamy problem.
Drzwi bez szczeliny. Co to ma być? Wejdź się do świątyni. Tylko podejdę do tych drzwi.
Te drzwi się nie otwierają.
Halo?
Nie rozumiem, po co komu nie działają te drzwi?
Halo?
Chodź, znajdziemy inną drogę.
Na pewno nikt ci nie otworzy, młody.
Znowu ten krasnolud.
Sindri?
Ej, Sindri, mamy coś ciekawego.
Naprawdę? Uwielbiam ciekawe rzeczy.
To czeka nas kolejna pogadanka z Sindrim. Widzę, że mamy misję poboczną u niego. I teraz tak. Misje poboczne będę robił poza odcinkami. I jeżeli będzie trzeba, to będę robił to na live'ach, ale to już po fabule. A i będę wam mówił, co takiego zrobiłem w misji pobocznej dla Sindriego i tak dalej, więc... No chyba, że chcecie widzieć też misje poboczne, to niech ktoś napisze w komentarzu, że chce widzieć misje poboczne. Ale raczej moim zdaniem ważniejsza jest fabuła. Pobocznymi rzeczami się i tak zajmiemy na live'ie po fabule. Ale zobaczymy, co on ma tam do...
Zaraz. Zabiliście pradawnego?
Tak.
Było ciężko?
Tak.
Czy to wszystko, co mi powiesz?
Tak.
<laughs> Najlepsza odpowiedź to jest tak. <laughs> Tak, <laughs> i tyle, nie? Widzimy tutaj coś.
Popatrz. Kolejny.
O.
Gigant czarownica. Zwie się Gryo. Miała jakieś wizje. Odyn zabił ją dla księgi?
Nie tylko legendy. Mhm. No tak. Na każdym ołtarzu przedstawiono historię legendarnego giganta. Znajdź wszystkie ołtarze Jotunów. Mhm, no tak, no okej, no to ja wiem. 3 z 11 znaleźliśmy. I tutaj mamy co? Dobra. Groa. Czarownica gigantka i potężna wieszczka. Zabita przez Odyna, ukradł jej książkę wizji. Po co mu ta książka wizji? Tam pewnie będziemy musieli pójść. Czy mam życie?
Tędy.
Mam życie. Chcę pójść zobaczyć, co jest po drugiej stronie. Wiadomo, jak to ja lubię sobie połazić. Że dlatego tak długie odcinki wychodzą.
Kolejne dzwony.
Skrzynia Norn musi być blisko.
Jest. Tam jest. I to są dzwony, tak? Nie? To nie są te, tylko to są... Tak, to są dzwony. Tylko teraz jak to zrobić, bo one znikają, zaraz wam pokażę, jak to działa z dzwonami. Jest dzwon i pojawia się z powrotem, ale ten całkiem szybko. Jeden dzwon, dwa, tam jest drugi, czyli jeden, drugi, a gdzie dzwon trzeci? Gdzie może być dzwon trzeci? Jak myślicie? Bo ja nie wiem. A na pewno to jest przydatne, bo na przykład dzięki temu mamy większe, dzięki temu mamy większe te zdrowie, a możemy mieć jeszcze większy szał. Dłużej będzie trzymał. Tylko gdzie może być dzwon trzeci? Może tam na górze. Dobra, zrobię cięcie, jak znajdę trzeci dzwon, to będziemy się widzieć. Ok, jestem po cięciu. I powiem wam, że jestem ślepy. Jestem po prostu ślepy, bo trzeci dzwon jest tu.
No, więc brawo ja. Teraz jakby to zrobić? Dobra. Cyk. Cyk. Ale traf, no dobra, jeszcze raz. Jezusie, no dobra, weź już, tak wiem, że nie zdążę. No, szybko. Ten tak. Ten tak. I dawaj tamten. Jest, dobra, udało się. Myślę, że jeszcze będzie trudniejsze, bo z czasem na pewno będą trudniejsze te dzwony do zrobienia. Róg krwistego miodu i wiadomo, że do szału on będzie, ale na razie jeszcze jeden taki musimy znaleźć, żeby szał się zwiększył. Okej. Więc teraz będziemy szli tutaj. Idziemy, tak w ogóle jesteśmy na mapie. Jesteśmy w tym Alfheimie ciągle.
Jesteśmy.
Chciałbym w końcu... Znowu on! Znowu on. I wiecie co? Żeby ten odcinek też nie był za długi jak ostatnie odcinki, to moim zdaniem tutaj będzie fajny moment, żeby zakończyć odcinek. Zobaczymy, co będzie dalej. W tym odcinku zawalczyliśmy sobie z jednym z pradawnych, więc nie no, był dzisiaj, moim zdaniem był ciekawy odcinek. Mam nadzieję, że wam się też spodobał, więc co? Do usłyszenia i do zobaczenia w następnym odcinku.
Ojcze, powinieneś to zobaczyć.
Cześć! No i jeszcze mi przerwał młody tutaj zakończenie filmu, więc nie gadaj, kiedy kończę odcinek, młody. No. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.